No i zaczęło się murowanie fundamentów. Bloczki wysokie na czternaście centymetrów. Wszystko wychodzi na to, że będzie pięć warstw. Plus bloczek z betonu komórkowego dwadzieścia cztery centymetry wysoki. Powinno być równo do poziomu zero. Zaprawa cementowa na plastyfikatorze M dziesięć. Przynajmniej taką się starałem zrobić. Czyli proporcje jeden do trzy i pół. Tak powinno być. Czasami nie wiem, czy się tak to udało trzymać. Jak już to zrobiło się czasami mocniejszą. No. A tu na drugą warstwę narożnika już brakło. Tak. Teraz jutro ma padać. Czwart-, środę też podobno. Czwartek jadę do Warszawy. A piątek zobaczymy, czy będzie pogoda, czy nie. Jeżeli będzie to po deszczach, to może być chlapaka. Trochę ubyło. Na razie.